No i witam Was serdecznie. Dawno, dawno mnie nie było, ale już jestem. Dzisiaj się wybrałem na suma. Jesteśmy nad rzeką Wartą. Tutaj jest nasze stanowisko. Będę obłowił głównie na rasówkę. Druga wędka będzie wrzucona na wątrobę drobiową, która leży 2 dni sobie luzem i prześmiergła. Już taki fajny ma, może nie fajny, bardzo śmierdzący zapach padliny. Myślę, że coś z tego będzie dzisiaj. No i co? Ja zaczynam się rozpakowywać, trochę zaczął deszcz padać. Wyjeżdżałem z domu, było ładnie, nie padało, teraz zaczął deszcz padać. Nie wiem, czy to będzie dobry znak, czy to będzie sprzyjać naszym sumikom. Nie wiem, zobaczymy. Ja zaczynam się rozwijać. Dzisiaj tylko dwie wędeczki z gruntu i łowimy. Więc tak, dawno nic nie mówiłem o zestawach, jakie stosuję, więc teraz coś powiem więcej. Więc tak, mój zestaw na rasówkę. Haczyk numer 2 takiej wielkości. Haczyk numer 2 zakończony krętlikiem i agrafką. Do tego 35-gramowy obciążnik. Żyłka główna 28. Wystarczy, liczę na dużo małych takich 30, 40 sumików. Przypominam, że zostajemy dzisiaj na noc, chociaż zaczęło coraz mocniej padać. Myślałem, że będzie mniej tego deszczu, ale się rozpaduje. To jest pierwszy zestaw. Drugi zestaw na wątrobę już jest trochę mocniejszy. Jest to taki hak. Duży, konkretny hak. Nie wiem, jaki to jest rozmiar. Do tego około pół metra przyponu 50 fluokarbonu, zaoczone krętlikiem do wytrzymałości 25 kg i obciążenie 100 gram. Przelotowe, żyłka 50. Zrobiłem też do tego zanętę, <clears throat> która 2 dni leżała, ogólnie wątróbka 2 dni leżała sobie spokojnie w garażu, psuła się, muchy już jajka poznosiły, żeby śmierdziało. Zresztą obejrzyjcie sobie sami, jak to wszystko wyglądało.
No i ja Was jeszcze raz witam. Jestem teraz w garażu. Zaczniemy robić zanętę. Mam tu już wsypaną wątróbkę pokrojoną w kawałeczki. Zasypane gliną. Takie kawałeczki wątróbki. Zasypane gliną. Będę jeszcze do tego dodawał jeszcze więcej gliny. Mam tutaj glinę rzeczną, wiążącą. Do tego będę dodawał. Zostało mi jeszcze praktycznie, których nie używam, pelet sumowy. Taki oto pelet. Pokruszę parę tych dużych kulek. Pokażę, jak to mniej więcej taka kuleczka wygląda. Z takiej wielkości. W miarę to myślę da się pokruszyć. Zobaczymy. No i co jeszcze chciałbym dodać? Tu mam już uszykowaną też wątróbkę, którą będę stosował na hak. Są takie ładne, duże, duże płaty tej wątróbki. Zostawię to. Dzisiaj mamy piątek. Będzie to stało aż do, tak można powiedzieć, soboty, przepraszam, niedzieli, po niedzieli na poniedziałek właśnie ruszam na ryby. Zdążę to prześmiergnąć. Będzie fajnie śmierdzieć. I myślę, że będzie wabiło sumy. Nic, żadnej filozofii w tej zanęcie nie ma. Chodzi o to tylko tyle, że ta wątróbka zaczęła pracować, śmierdziała. Glina jest tylko po to stosowana, żeby można było tą kulę zrobić z tego i wrzucić to ładnie do wody, żeby to sobie fajnie stopniowo pracowało i ta wątróbka zostanie na dnie, tam gdzie będzie akurat zrzucony haczyk z tą właśnie wątrobą. I myślę, że coś z tego wyjdzie. Ja zaczynam kruszyć te kulki, nie wiem, czy mi się je uda wykruszyć, bo są bardzo twarde. Myślałem, że będą miękciejsze. No i działamy. No i mamy kuleczki pokruszone na mniejsze kawałki, zdrobnione, już z pojemniczego od wątróbki, jeszcze z krwią. Tyle wystarczy tego towaru, więcej tego nie będę dawał, z tego względu, że nie chcę popsuć tego zapachu z tej wątróbki. Chociaż nawet i będę to później dipował dipem. Takim właśnie oto dipem. Trochę będę dipował, niedużo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sypujemy, mieszamy. No i tak to mniej więcej wygląda, jak to wątróbka zamarynowana gliną. Teraz to zostawiam na 2 dni. Myślę, że to tak w miarę prześmiergnie, że będzie fajne efekty. A jakie efekty będą, się okaże. Pewnie zapytacie, dlaczego używam rękawiczek. Powiem tak, tragicznie śmierdzi ta wątroba. Że naprawdę już czuję taki odruch wymiotny. Zrobię na początek dwie kule, co widać. Dwie kulki i... O kurde, I zaraz zarzucam, zakładam wątróbkę, zakładam rasówkę. No i wyrzucam i czekamy. No i mam zestawy już zarzucone, jak widać, nie widać. Tu, gdzie one są? Z tej strony będzie lepiej widać. Tak, tu są, tutaj. Tu. O, tutaj są zestawy, dwie wędki wyrzucone, zanęcone tą wątróbką, mega śmierdzi już, się wraca. A ja co? Siadam sobie wygodnie i czekam. I zobaczymy, co będzie. No i chciałem jeszcze powiedzieć, że pewnie wielu z Was pyta, ale mi głowa paruje. Masakra. Wielu z Was pewnie się zastanawiało, dlaczego mnie nie było tak przez długi czas. Może na ryby nie jeździłem. Muszę Wam zaprzeczyć, byłem często na rybach. Głównie jeździłem na nocki. Jeżdżałem późniejszym wieczorem i z tego względu nie nagrywałem. Nie nagrywałem z tego względu też, że jeździłem z synem na ryby, a to wiadomo, jak to z dzieckiem się jedzie. Sześcioletnim to za bardzo nie ma co nagrywać. Ale połowiłem. Brania były takie, że w nocy 2-3 brania, 2-3 ryby, ładne leszcze i to wszystko. Czyli praktycznie nawet nie byłoby z tego żadnego dobrego materiału. Poza dnia nic, a w nocy, tak mówię, weszły leszcze, 2-3 leszcze, 4 i z powrotem i koniec brań. Wrzucę Wam parę zdjęć, żebyście zobaczyli, jak to wszystko wyglądało. No i tak jak widzieliście, rybki dosyć fajne. Największy leszcz miał kilo 600, 700 jakoś tak. Niecałe kilo 700, a reszta była tak 1,5 kilo, kilo 200, kilo, różnie. Ale fajna, fajna frajda ciągnąć taką rybę na 12-metrową tyczkę, no frajda. <clears throat> A więc tak, po pierwszych 30 minutach mogę powiedzieć, że wątroba bardziej się spisuje. Chociaż nie ma ryby, ale jest więcej brań, szarpnięć. I już zakładałem drugi raz wątrobę, bo już haczyk był pusty na rasówkę. Są tam sporadyczne pociągnięcia, ale rasówka praktycznie nietknięta. Siedzimy dalej i zobaczymy, co będzie.
No i mamy po godzince łowienia pierwszego sumiatego. Malusieńki jakieś, może nie wiem, około 20 cm. Wąsaty, mocno zadarty. Na rasóweczkę. I ląduje do wody. I czekamy na mamuśkę. No i robi się coś coraz ciemniej. Niestety tylko jeden sumiczek jak na razie na tę rasóweczkę co wziął. Na wątróbkę mnóstwo brań. Tych drobnicy obcyckuje, obgryza. Chwila, moment, nie ma nic, pusty haczyk. Nie wiem, czy za duży hak, za małe ryby. Nie wiem, może coś w nocy będzie, jeśli mnie deszcz nie spotka, bo jak widać ciemne deszczowe chmury. Nie wiem, zobaczymy, co będzie dalej. No i mamy kolejnego sumika. Taki mały brzdąc. Następny. Szybkie brania, ale niestety same takie malutkie oto sumiki. Nic specjalnego. No jest pierwszy, taki większy. Ogólnie to już trzeci sumik. Skusił się na rasówkę z wątróbką. Wymiar gdzieś około 30 cm. Ląduje do wody i łowimy dalej. No i mamy kolejnego wąsacza. A malutki też. Ale chudy, ale za to trochę dłuższy niż tamto ostatnie. Takie 25 cm. Wąsiaty. I ląduje do wody. No i mamy kolejnego maluszka na rasówkę. Bardzo słabo. Takie maluszki, 20 cm. Bardzo słabo. Na rasówkę jak jest branie, to jest od razu zacięcie, jest ryba. Na wątrobę dużo brań, ale nic nie do zacięcia. Bardzo mocno i intensywnie drobnica się bawi. Takie oto właśnie sumiki, które mogą połknąć takiego dużego haka. No i na dziś już kończę łowienie. Łowiłem parę sumików. Szału nie było. Myślałem, że będzie lepiej. Coś koło 10 tych sumików było. Wszystkich nie nagrywałem. Nie było sensu. Głównie brania na rasówkę. Na wątrobę w nocy nic. Za dnia skubania małych ryb. A ja tak jak mówię, w nocy ani brania na wątrobę. Ja się z wami żegnam i widzimy się już wkrótce. Cześć.